Wczorajszy przykład. Modlę się pod kościołem, są czcigodni wierni. Pan nie miał zamiaru takiego po modlitwie pod kościołem prosi Pana, który przyjeżdżał już od lat, czcigodnego tutaj obecnego, czy by parę słów nie powiedział, dlaczego 600 kilometrów przyjeżdża tutaj na mszę świętą, no nie co, ale przyjechał teraz z żoną, z dwójką dzieci. Pan opowiada, pewne rzeczy musi trzymać pod kontrolą, bo chodzi do kościoła, chodzą do kościoła tam, gdzie księża resistance duszpasterzują, a oni taką przyjęli, widać, optykę, że ksiądz Małota jest na takiej szpicy, że wiemy gdzie, kto, w jakiej kaplicy, a inni nie. W związku z tym jakoś musi w tych takich paradygmatach być, po czym pan dopytuje, czy może ten filmik upublicznić, także z tytułu sprawiedliwości, że sam pan ileś lat temu, 6 będzie, przyjechał pierwszy raz ze względu na to, że obejrzał filmik, który nagrany był z człowiekiem, który mnie zaczepił, tam jeszcze jak świętej pamięci Jerzy żył. Pan wyraża zgodę, a za chwilę jest telefon, że filmik należy ukryć, bo dzieci są malutkie, żeby nie cierpiały. Bo nas rozszarpią, to znaczy co im zrobią? Szury im dorysują rogi, napiszą, że są diabłami, co jeszcze? A mnie tego nie robią? A tego, który się do mnie przyczepi w rozumieniu, tak jak na Wronieckiej, przychodziliście na mszę, Huczko was miał tak, jak was miał. Byście przychodzili mnie zwalczać, to by was czapkę zdejmował przed wami, a tak was miał za śmieci, tak jak mnie. Czy jest po katolicku brać od kapłana słowo, sakrament, a potem nie chcieć przy księdzu na zdjęciu stanąć? Albo my możemy, ale dzieci już nie? I nazywać, że to jest katolickie? No to wtedy nazwijmy prywatne stowarzyszenie Narcyza Kamińskiego. A jeżeli jest katolickie, to jako katolik ze chrztu, kapłan z historią, jaką mam, mam tytuł w tej sprawie mówić. Będziesz miał problem. Ta góra, na którą idziemy, do której idziemy, to jest Jezus Chrystus, czyli krzyż. I droga, którą idziesz, to jest droga krzyżowa. I twoja, i twoich dzieci. Nasze życie nie będzie niczym innym, jak drogą krzyżową. I w czasie Adwentu masz widzieć to wszystko, kiedyś chciał właśnie w tej swojej drodze życia nie iść drogą krzyżową.
Zgodzić się na grzech. Tłumacząc to być może katolickim, tymi racjami, o których tutaj pan Narcyz pisze, na bardzo podobny sposób Sobór Watykański został przeprowadzony. Rezygnował <clears throat> Paweł VI z nowej mszy, z mszy świętej w rycie rzymskim, z łaciny. W ogóle pan Narcyz Kamiński mógłby pracować w biurze propagandy u Leona XIV albo pierwszego sekretarza, dawniej by było nawet nie PZPR, tylko KC PZPR, nadaje się jak nic. Jako oficer polityczny mówiący oświadczeniami, jednoosobowo się podpisuje, pisze w imieniu wielu. Elegancko. Ale to nie jest po katolicku. Po katolicku będziesz miał udział w krzyżu kapłana. Jeżeli on niesie krzyż za Chrystusa, dla Chrystusa, to niesie też dla ciebie. To niesie też dla ciebie. Ksiądz Jacek sobie, że tak powiem, swoimi święceniami subkondicjone zwerbował ludzi. Pytanie, bo to teraz jest, no ale przyjął od biskupa Williamsona, biskup Williamson od biskupa Lefebvre, a to od biskupa Lefebvre, to biskupa Lefebvre, to mason, święcił tam, to nie wiadomo, czy biskup Lefebvre w ogóle był biskupem, więc może znowu być, że po raz kolejny tam ksiądz Bałęba do subkondicjone, ale sobie zwerbował takich wiernych, którzy przychodzą, ale później chcą być jak ogon, który kręci psem. Jak ogon, który kręci psem. I oczywiście robią to nie na sposób bezpośredni, albo będą robić nie bezpośredni, tylko jakiś tam sobie właściwy, a to jest tam zmartwienia księdza Jacka, się tu do czcigodnych wiernych zwraca. Żebyś sobie zdawał sprawę, że pokusy będą przychodzić, na każdego przyjdą. Tak jak Pan by mnie tu ze szuflą wysłać, żeby śnieg odgarniał. Od przyjaciół to przyjdzie. Od przyjaciół to przyjdzie. Bo to wszystko jest tu w przypadku Pana nie dlatego, żeby mi źle życzył, tylko że każdy z nas może być na różny sposób zafiksowany. Dla jednego będą to dzieci, które się stają jako bożek, żeby nie cierpiały, a dla innego będzie robota, że robota jest święta. Ten, który klęcznik robił, to sokolnik nie wziął za niego zapłaty, bo mówi, ty się za mnie módl, bo ja się nie umiem modlić. Jak tu przyszedłem, to ze mną nie rozmawia, albo tak, że tak powiem, przez kark. A jak ja tu mam nabożeństwo, to tam by najchętniej muzykę puścił jakoś, nie diabelską jak Salezjanie, ale podobną, żeby się sprzeciwić, bo się sam nie modli, albo źle. I nie rozpoznaje, gdzie jest Bóg, gdzie wiara katolicka. A rocznik jest starszy ode mnie, bardziej związany z mszą świętą w rycie rzymskim powinien być niż ja. Klęcznik zrobić nie sztuka, do niego uklęknąć się modlić przed właściwym ołtarzem.